Instalacja kosiarek. Przed instalacją kosiarki automatycznej przygotuj najpierw trawnik. Skoś go krótko na trzy do czterech centymetrów. Wyrównaj dołki i zagłębienia. Usuń kamienie, konary, niepotrzebne elementy na trawniku, na przykład szyszki. Kosiarki automatyczne działają w zamkniętym, wyznaczonym polu, które ograniczone jest przewodem elektrycznym. Jego początek i koniec wyprowadzane są z bazy dokującej. Kierunek pracy kosiarki jest ważny. Stojąc w środku pola i mając bazę przed sobą, kosiarka zawsze musi wyjechać w lewą stronę. Jest kilka ważnych zasad układania przewodu wyznaczającego pracę kosiarki. Oto one. Przewód ułóż na trawie i przymocuj kotwami. Trawa z czasem przykryje ten przewód. Lub zainstaluj przewód pod trawą na głębokości do pięciu centymetrów. Dla kosiarki Grass czterysta osiemdziesiąt przewód ułóż z marginesem czterdzieści centymetrów od ścian i krawężników oraz dziesięć centymetrów od płaskich powierzchni, których nie będziesz kosić. Dla kosiarki Grass tysiąc czterysta przewód ułóż z marginesem odpowiednio trzydzieści pięć oraz dziesięć centymetrów. Zachowaj odpowiedni rozbieg dla kosiarki. Jest to prosty odcinek około dwa do dwa i pół metra przed bazą oraz pół metra za bazą dokującą. Przewód układaj tak, żeby kąty były proste lub rozwarte. Unikaj kątów ostrych. Zaokrąglaj wierzchołki. Wyizoluj drzewa i miejsca, w których nie chcesz, aby kosiarka kosiła. Zamknij obwód w bazie. Baza ma specjalne punkty, przez które musi przechodzić przewód pola koszenia. Są one zaznaczone na obudowie. Baza musi być ułożona odpowiednią stroną do środka pola koszenia. Jest to również zaznaczone na obudowie bazy. To wszystko. Kosiarka na początku wykona pomiar pola. Przejedzie ścieżkę po całym obwodzie. Jeżeli coś jej przeszkadza, to skoryguj ułożenie przewodu. Podczas podłączenia przewodu pola koszenia bardzo ważne jest zachowanie odpowiednich biegunów. Przewód wychodzący z przodu bazy, tam gdzie ładuje się kosiarka, podłącz do zacisku czerwonego. Przewód wchodzący do bazy z tyłu podłącz do zacisku czarnego. Jak się pomylisz, to zawsze możesz to poprawić.
Następnie naładuj kosiarkę w bazie, umieść ją w dowolnym miejscu w polu koszenia, aby ustawić parametry jej pracy.